Witam wszystkich widzów tajemitów, starych bywalców i tych, którzy dopiero do nas dołączyli. Przygniatani codziennością bardzo często zapominamy o swoim zdrowiu. Jak w hipnozie dajemy się ponieść na fali konsumpcji, myśląc tylko o gromadzeniu funduszy. Nic dziwnego, współczesne życie tego od nas wymaga. Opłat za wodę, gaz, prąd i tak po prawdzie pokaźnego stosiku banknotów w momencie pojawienia się pierwszych oznak niedomagania. Wtedy otwiera się wir medyczny, który wciąga nagromadzone przez lata środki, aby dać choć nadzieję na postawienie się, jak to się mówi powszechnie, na nogi. Mit o wydłużającym się życiu jest nieustannie powtarzany w mediach głównego nurtu, lecz wygląda to zupełnie inaczej. Dzisiaj nacieszenie się zasłużoną emeryturą w zdrowiu i szczęściu wygląda jak gra w rosyjską ruletkę. Praktycznie już od pięćdziesiątki zaczynamy coraz częstsze wizyty u lekarza. I dzisiaj tylko w reklamach widać szczęśliwego, uśmiechniętego emeryta na spacerze w parku. Dlatego też ludzie, i to już młodzi, zaczynają się interesować przeróżną wiedzą, która mówi o zdrowiu, długowieczności i pozytywnym nastawieniu do świata pełnego stresu. Gromadzimy dane i staramy się stosować odpowiednie zalecenia starożytnych mędrców, aby jakoś podreperować ciało i duszę. Wielu z nas wierzy i jest przekonana o tym, że starożytne cywilizacje posiadały nieznane i potężne technologie. Wśród tych technologii była wiedza, która w zupełnie inny sposób niż chemiczny podchodziła do zdrowia człowieka. Jedną z takich starożytnych zagadek są tak zwane cylindry faraonów. I o nich właśnie będziemy w dzisiejszym filmie mówili. Cała sprawa związana z odkryciem cylindrów faraona jest dosyć tajemnicza i powiązana jest ona ze starym manuskryptem ezoterycznym odkrytym na Kaukazie. Manuskrypt został znaleziony w czasie wyprawy badawczej przez Rusłana Dobrowolskiego. O swoim znalezisku poinformował badacza wiedzy starożytnego Egiptu Władimira Kowtuna, który zatopił się w treść manuskryptu na wiele tygodni. W manuskrypcie mówiono o przyzywaniu starożytnych bytów astralnych i tajemnicach starożytnej wiedzy, współcześnie nazywanej magią. Prócz tego opisane w nim były różne tajemnice starożytnego Egiptu związane z astrologią i specjalnymi urządzeniami mającymi za cel utrzymywanie ludzi w zdrowiu. Zasadniczo jeden rozdział manuskryptu był poświęcony tylko zdrowiu i opatrzony tytułem, który w tłumaczeniu brzmiał: Metoda używana w starożytnym Egipcie do wzmocnienia przepływu energii.
Pod tym tytułem widniał rysunek człowieka z dwoma wałkami, cylindrami, które trzymał w zaciśniętych dłoniach. Władimir Kowtun zrozumiał, że odkrył coś niebywałego. Autorem tego tajemniczego dzieła był hrabia Stefan Walewski. Zarówno Kowtun, jak i Dobrowolski zaczęli próby z cylindrami faraonów i już w dwutysięcznym roku sprzedawali je z zastrzeżeniem w dwudziestu krajach świata. Zanim jednak dokładnie przyjrzymy się cylindrom faraonów, należy poznać autora manuskryptu hrabiego Stefana Walewskiego. Swoje tajemnicze dzieło napisał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku po wizycie na Kaukazie. Walewski był znany w Ameryce jako kolekcjoner i sprzedawca antyków. Z różnych odległych miejsc przywoził do Stanów Zjednoczonych różnego rodzaju osobliwości, na które nie było zbytnio chętnych. Howard Carter jeszcze nie otworzył grobowca Tutenchamona, a Walewski z Kaukazu przywoził już egipską tajemnicę awarskich ezoteryków. Właśnie na spotkanie z potomkami awarskich magów wyjechał wtedy ze szczęśliwej Ameryki do kraju objętego wojną domową. Spotkanie okazało się produktywne. Walewski zapisał mnóstwo mistycznych zeznań i świadectw. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku wydano to dzieło, określane manuskryptem w języku rosyjskim. Było to dzieło, które właśnie znalazł Dobrowolski. Sam Walewski jako ezoteryk nigdy nie opublikowałby notatek, bowiem dał magom awarskim uczciwe słowo, że zachowa wszystko w sekrecie. Kim był właściwie hrabia Walewski, do dzisiaj nie wiadomo. Nie był uchodźcą z Kaukazu. Wielu badaczy twierdzi, że był Polakiem, co jednak budzi sprzeciw rosyjskich badaczy. Dlaczego członkowie tajnego stowarzyszenia magów zdecydowali się ujawnić swoje najważniejsze tajemnice właśnie Walewskiemu, również nie wiadomo. Wiadomo jednak to, że jego imię kojarzy się nie tylko z mistrzowskim systemem kaukaskiej jogi, ale także z tajemnicą uzdrawiającego urządzenia faraonów. To trochę rzuca cień na zastrzeżenie przez Kowtuna i Dobrowolskiego owych cylindrów faraonów, gdyż to nie oni o nich pisali, tylko Walewski. Walewski opisał nie tylko budowę cylindrów, ale też jak je wykorzystać. Wiedział o tym sekrecie wszystko, gdyż był powiernikiem tajemnic magów awarskich i mistrzem kaukaskiej jogi. Aby należycie wykorzystać cylindry, była potrzebna do tego odpowiednia technika oddechu. Walewski pisał o tym tak. Oddech może mieć trzy typy: słoneczny, księżycowy i równoważący. Kiedy powietrze jest wdychane przez prawą dziurkę, tworzy w ciele energię elektryczną, która zasila system naczynioruchowy.
To oddech żołnierza gotowego do walki. Gdy powietrze przechodzi przez lewą dziurkę, generuje magnetyzm i kontroluje wszystkie procesy w organizmie, wpływając na układ nerwowy. To jest oddech mądrego człowieka, który rozumie mądrość. Kiedy powietrze wdycha się przez oba nozdrza, to zwykle jest to oddech, który balansuje działanie ruchowe i myślowe. Cylindry faraona, które później zarejestrował Kowtun Walewski, nazywał w swoim dziele trzonami. Jeden z nich był słoneczny, drugi księżycowy. Słoneczny trzon przeznaczony był do prawej ręki, księżycowy do lewej. I to już warto zapamiętać, drodzy widzowie, gdyż zapewne znajdą się wśród was tacy, co owe trzony będą chcieli sobie sami zbudować i stosować. Walewski pisał dalej. Słoneczny cylinder siły zrobiony był z rozżarzonego węgla, specjalnie przygotowany, w którym struktura molekuł została stworzona tak, jak struktura molekuł żelaza, zmieniająca się, kiedy żelazo się magnetyzuje. Przy przemianie żelaza w magnes struktura molekuł zmienia się za pomocą procesu rekrystalizacji, hartowania. Poza tym pojawiają się właściwości magnetyczne. Proces hartowania to ogrzewanie przy wysokiej temperaturze i następnie nagłe oziębienie z opuszczeniem w wodę. Cylindry z węgla drzewnego przygotowane do łukowych elektrycznych lamp doskonale się nadają na słoneczne cylindry siły. Przygotowany hartowany cylinder z węgla może być wstawiany do miedzianego futerału z otwartymi lub zamkniętymi końcami. Długość cylindra sześć cali, średnica jeden cal lub zgodnie z uchwytem pędzla. Uwaga od tajemitów. Przy dyskusji w redakcji wnioskujemy, iż słoneczny cylinder mógłby być obecnie zrobiony z pręta karbonowego, czyli włókna węglowego lub z prętu grafitowego. Księżycowy cylinder siły składa się z zahartowanego magnetytu lub magnetytu prasowanego. Może to być również magnetycznego namagnesowanego gorącego żelaza lub stali. Księżycowy cylinder siły można włożyć do cynkowego lub blaszanego pudełka z otwartymi lub zamkniętymi obydwoma końcami. Długość i średnica są takie same jak w przypadku cylindra słonecznego. Cylinder księżycowy służy jako katalizator, który daje cylindrowi słonecznemu większą aktywność. Cylindry mocy były znane nawet w najodleglejszych czasach, a sekret ich produkcji znany był tylko kilku wtajemniczonym. Wiedza przekazywana pochodzi od magów awarskich i związana jest z jogą kaukaską. Dzisiaj wiadomo, że Kowtun z resztą eksperymentatorów na własną rękę prowadzili badania z wypełniaczami cylindrów i praktycznie stworzyli swoje własne cylindry w oparciu o zapisy manuskryptu. Mają one długość stu pięćdziesięciu milimetrów i średnicę dwudziestu ośmiu milimetrów.
Wykonane są ze specjalnego stopu cynku w manuskrypcie zwanego księżycowym oraz czystej miedzi, słonecznym, i wypełnione są mieszanką węgla kamiennego i namagnesowanej rudy żelaza. Symbolami władzy faraona były różnego rodzaju buławy, berła, nakładana broda, kołnierz, naszyjnik, diadem z ureuszem, specjalny rodzaj pasiastej chustki, nemes i korona. Bez nich faraon nie pojawiłby się nigdzie publicznie. Koron u faraonów było wiele. Biała, podobna do kręgla, korona Górnego Egiptu. Czerwona o charakterze cylindra to korona Dolnego Egiptu. Podwójna korona Zjednoczonej Potęgi. Niebieski hełm z tarczami słonecznymi to korona wojenna. Ręce faraonów również były zawsze zajęte w niezliczone rytualne artefakty, które dostarczano władcom Egiptu. Z reguły faraon trzymał w rękach jakąkolwiek z lasek. Na każdą ceremonię używano tej, która była potrzebna. Mumie faraonów odnalezione w grobowcach zaopatrzone były zazwyczaj w dwie laski, heka, wyglądem przypominającą wędkę z haczykiem, i nehaha, wyglądem przypominającą wędkę z potrójnym biczem. Właśnie z takimi artefaktami pochowano Tutenchamona. Współczesne odkrycia archeologiczne wskazują jednak na używanie dziwnych trzonów przez Egipcjan. I są to właśnie artefakty w kształcie cylindrów. Cylindry owe były harmonią dwóch podstawowych przepływów energii, które starożytni Egipcjanie nazywali Ba i Ka. Są to odpowiedniki yin-yang w tradycji orientalnej. Dla starożytnych Egipcjan Ba i Ka były dwoma składowymi elementami istoty ludzkiej, dwoma źródłami energii witalnej. Podczas właściwej interakcji zachowane są podstawowe funkcje organizmu, a osoba żyje bez żadnych szczególnych problemów. Aby uregulować bilans energetyczny w ciele, starożytni Egipcjanie używali prawdopodobnie do tego celu tak zwanych różdżek Horusa, butli o różnej zawartości. W sumie można powiedzieć cylindrów o różnym wypełnieniu, tak jak w manuskrypcie Walewskiego. Użycie tych cylindrów w znacznym stopniu pomagało faraonowi lub innemu użytkownikowi w doskonaleniu jego nerwowych, energetyczny i w konsekwencji systemów odpornościowych organizmu, aby poprawić jego zdrowie i kondycję fizyczną, ponieważ cylindry miały korzystny wpływ na te właśnie obszary. Prawidłowe i systematyczne użycie cylindrów umożliwiało faraonowi lub kapłanowi przygotowanie się na obcowanie z bogami. Współcześni radiesteci po regularnych sesjach stosowania cylindrów doszli do wniosku, że różdżki Horusa mogą nie tylko korygować, ale także stymulować system nerwowy, energetyczny i odpornościowy, stwarzając warunki do ich poprawy.
Twierdzenie to oparto na dokładnym zrozumieniu, czym są różdżki Horusa oraz na zasadzie ich działania, znajomości cykli aktywności w ludzkim systemie energetycznym i szeregu elementach składających się na kompleksowe podejście, w tym interakcję z naturalnymi źródłami energii, takimi jak drzewa, rzeki, jeziora, morze i góry. Różdżki Horusa są również środkiem zapobiegawczym i leczniczym, umożliwiającym w określonych zaburzeniach korygowanie określonych odchyleń od normy i zauważalnie polepszanie stanu zdrowia danej osoby, ponieważ inspirują one bardzo głęboko funkcjonujące procesy fizjologiczne i energetyczne. Należy podkreślić, że wiedza starożytnych Egipcjan opierała się nie na mistycznych, astrologicznych lub ezoterycznych doktrynach, lecz na ścisłym zrozumieniu zasad, na których opiera się wszechświat. Innymi słowy, u podstaw teoretycznych i duchowych konstrukcji starożytnych egipskich inicjatów leży przede wszystkim wiedza, a nie wiara. I nie należy się tutaj dziwić, bowiem starożytność jest bardzo różna w stosunku do czasów teraźniejszych. Jak już mówiliśmy na początku, cylindry, trzony czy też różdżki Horusa mają postać dwóch pustych cylindrów wykonanych z miedzi i cynku, odpowiednio dla prawej i lewej ręki. I to jest bardzo ważne, ponieważ związek między metalem a całą ręką jest ściśle związany z funkcjami lewej i prawej półkuli mózgu. Wszystkie zewnętrzne i wewnętrzne wymiary różdżek Horusa mają określone wymiary. Ma to zasadnicze znaczenie dla istnienia oddziaływania rezonansowego między cylindrami a użytkownikiem. Aby skutecznie działać, różdżki Horusa muszą dostroić się do organizmu, podczas gdy organizm użytkownika powinien także dostroić się do różdżek Horusa. Taka interakcja jest możliwa tylko wtedy, gdy cylindry odpowiadają wyliczonym proporcjom. Wysokość różdżek Horusa dostosowanych do piramidy i do tego cyklu może wynosić sto czterdzieści sześć milimetrów. Ale biorąc pod uwagę, że piramida Cheopsa została uszkodzona, różdżki powinny być dostrojone do całego kompleksu. Dlatego wysokość różdżki Horusa będzie idealnie równa stu pięćdziesięciu jeden przecinek cztery milimetrów. Średnica różdżek jest dostosowywana do częstotliwości drgań własnych Ziemi. pięć przecinek cztery lub pięćdziesiąt cztery jest kluczowym momentem i ma bezpośrednie połączenie z częstotliwością własną Ziemi, która dyktuje impuls energii do życia na Ziemi. Średnicę określa się dzieląc sto pięćdziesiąt jeden przecinek cztery na pięć przecinek czterysta siedem, co jest równe dwudziestu ośmiu milimetrom.
Różdżki Horusa, cylindry czy też trzony są jakby przygotowanym kontenerem do wypełnienia. Podobnie jak woda demineralizowana. Wystarczy wiedza o promieniowaniu minerałów, czy też metali lub nawet ziół i można tworzyć czyste esencje, które wibrując będą dla nas dobroczynne. Wystarczy do szklanki demineralizowanej wody wrzucić rubin na trzy dni i mamy już wodę o rezonansie rubinu. Wystarczy wypełnić różdżki Horusa kryształami górskimi i już mamy możliwość oddziaływania na swój organizm subtelnymi wibracjami tego kryształu. Podobnie z ziołami. Kiedy zrozumie się ten proces, to można tworzyć samemu swoje własne receptury, ale w oparciu o wcześniej nabytą wiedzę z danego zakresu. Po przeprowadzonych badaniach radiestetycznych wiadomo jest, że przede wszystkim cylindry są narzędziem do osiągnięcia, pozwalającym osiągać krok po kroku ewolucję potencjału energetycznego, a co za tym idzie, rozwój zdolności psychicznych. Rozwój takiego psychicznego potencjału otwiera zupełnie nowe horyzonty, których współczesny człowiek praktycznie nie ma. Jest to tak ważny i delikatny temat, że dyskusja nad nim może rozpocząć się dopiero po odpowiednim przygotowaniu, a przede wszystkim po pojawieniu się wewnętrznego impulsu, który jest jakby pierwszą oznaką energetycznej i moralnej zdolności do rozpoznania drogi i chęci poświęcenia swojej uwagi i życia w idei samodoskonalenia się i doskonalenia otaczającego nas świata.